Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nysa słucha. Nysa patrzy.
Władze Nysy cieszą się, że zachowały stołki, choć same zachowały się jak dzieci. Tak, dzieci broniące piaskownicy przed obcymi z innego podwórka. Zniechęcanie do udziału w demokratycznym referendum to powód do wstydu, a nie do chwalenia się wygraną. Radość ekipy z Kolejowej z wyników referendum jest tak wielka, że piszą nawet o ogromnym zwycięstwie. Tylko skromność nie pozwoliła im napisać, że było ono miażdżące i starli w pył karły reakcji. Przekonują, że 75% mieszkańców poparło nepotyzm i kolesiostwo. To oczywiście nieprawda. Nawet w urzędach, spółkach gminnych i tym podobnych synekurach nie pracuje tyle mieszkańców, którzy nie poszli za ich namową do głosowania. Burmistrz porównuje wynik referendum do ogólnej liczby wyborców, a przecież wiadomo, że nigdy nie ma stuprocentowej frekwencji. Mało tego, w ostatnich wyborach samorządowych w gminie Nysa udział wzięło tylko 45% wyborców. Blisko 6 tysięcy osób, które wzięły udział w nyskim referendum, to aż 30% tych, którzy poszli głosować w 2024 roku. No ale niech im będzie, niech się cieszą, że 75% wyborców było za nimi. Na Białorusi ponad 75% wyborców było za Łukaszenką, więc jeszcze raz doceniamy tę skromność naszych lokalnych włodarzy. A teraz warto zwrócić uwagę na liczby. Kordian Kolbiarz wygrał wybory na burmistrza Nysy w pierwszej turze, ale tylko dlatego, że poparł go PiS, liczący na koalicję po wyborach. Burmistrz zdobył w 2024 roku 10 tysięcy głosów. Bez głosów PiSu, który poparło w Nysie ponad 4 tysiące wyborców, miałby też 6 tysięcy głosów, czyli tyle, ile osób było na referendum. Czy nadal jest się z czego śmiać i cieszyć z ogromnego zwycięstwa? Kolbiarz podziękował PiSowi za pomoc w wygranych wyborach tak, że boki zrywać. Stworzył koalicję z Platformą Obywatelską. Obywatelską tylko z nazwy, bo namawiała do bojkotu referendum. Było to absolutne zaprzeczenie idei społeczeństwa obywatelskiego i demokracji, której tak przecież bronią. Widać jednak, że dwie kadencje w opozycji do Kolbiarza były straszną traumą, a tak mogą jeszcze przez 4 lata razem sobie porządzić. Referendum było okazją dla PiSu, żeby odsunąć Platformę od władzy w Nysie i w powiecie. Przykład Zabrza pokazał, że było to możliwe. Dlaczego nyski PiS z niej nie skorzystał? To pytanie, na które powinni odpowiedzieć lokalni liderzy tej partii i wytłumaczyć się przed władzami w Warszawie. Albo syndrom sztokholmski, albo nadal korzystają z układu, który stworzyli z Kolbiarzem. Wszak razem rządzili przez prawie 10 lat. Przecież wciąż ich ludzie są w gminnych spółkach. Ba, są nawet ich prezesami. U władzy w Nysie mamy więc egzotyczną koalicję, która broniła Kolbiarza przed referendum. Oficjalnie jak PO lub po cichu jak PiS. To też pokazuje, że blisko 6 tysięcy osób, które poszły do referendum, mają dość takich układów w Nysie i chcą prawdziwej zmiany.